Marvel Wolverine zostanie niedługo już zaprezentowany? Kiedy ma to się wydarzyć i kiedy ma być premiera? O plotkach, leakach, prawdopodobnym gameplayu, jeżeli chodzi o Wolverina, mówi się tak naprawdę od paru ładnych lat, jednak Tom Henderson potwierdził, że Wolverine ma być zaprezentowany na następnym State of Play. Kiedy State of Play? Jeszcze nie wiadomo, jednak na pewno będzie to do końca tego roku i po tak naprawdę paru latach możemy w końcu cokolwiek otrzymać, jeżeli chodzi o zapowiedź tej gry, a Tom Henderson mówi, że według playtesterów gra wygląda fenomenalnie, populizmy populizmami, trzeba poczekać na sam pokaz i trzeba zobaczyć, w jakim stanie będzie gra, w jakim stylu będzie zrobione, czy to będzie jakaś unikatowa gra, czy po prostu zwykła gra o jakimś superbohaterze. O wszystkim na pewno przekonamy się na zapowiedziach bądź na przyszłych gameplayach i miejmy nadzieję, że to będzie dobra gra. Co wy sądzicie? Czekacie na Wolverina, czy ewentualnie na jakąś inną grę z jakąś inną postacią z Marvela? Dajcie znać w komentarzu, a serdecznie zapraszam do zostawienia followa. Przypominam również, że za każdego followa robię 5 pajacyków, brzuszków na streamie oczywiście, na które serdecznie zapraszam i za każdy follow również na Twitchu też robię tak samo, także zapraszam do zostawienia followa i do wpadania na streamy.